Szanowni Państwo, w imieniu PKN ORLEN Zarządu chciałem przekazać 14 pojazdów oznakowanych i nieoznakowanych, które będą przeznaczone dla Komendy Miejskiej Policji w Płocku, jak również komend powiatowych ościennych w rejonie Płocka. Również część pojazdów zostanie przekazana dla Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu. Myślę, że przekazane pojazdy wpłyną na poprawę bezpieczeństwa regionu i ich mieszkańców. Jak wiemy, mieszkańcami tego regionu są wszyscy nasi pracownicy Orlenu, więc to wpłynie znacząco na poprawę bezpieczeństwa.
Ten dzień też pokazuje, że jako ORLEN czujemy się odpowiedzialni. Chcemy być dobrym sąsiadem, wspierać społeczność lokalną, działać wspólnie tutaj w każdym aspekcie bezpieczeństwa i wszystkich działań, które są realizowane przez ORLEN. Oprócz takiego bezpośredniego bezpieczeństwa związanego z policją, jako ORLEN działamy również z ochotniczymi strażami pożarnymi i państwowymi strażami pożarnymi. Nasza Fundacja Dar Serca od początku też organizuje różnego rodzaju wsparcie tutaj bezpośrednie do wszystkich tutaj służb, czyli policji i ochotniczych straży pożarnych. W tym roku około 260 jednostek z Fundacji Dar Serca otrzymało bezpośrednie wsparcie z naszej strony. Od początku nawet to jest około 2,5 tysiąca jednostek też ORLEN wsparł poprzez fundację, żeby tutaj zakupić sprzęt dodatkowy i żeby wszyscy ci funkcjonariusze, zarówno policji, jak i straży pożarnej, mogli odpowiednio działać i mieli narzędzia do tego działania.
No jest mi niezmiernie przyjemnie i miło w takiej uroczystości uczestniczyć, jak przekazanie tych 14, to jest pierwszych 14 samochodów, które Fundacja ORLEN przekazuje mazowieckiej policji. Szanowni Państwo, co jest najważniejsze dla społeczności? To, o czym ludzie najczęściej mówią. Ludzie chcą, aby policja docierała na miejsce zdarzenia jak najszybciej. A aby tak się mogło dziać, policja musi być wyposażona w odpowiedni sprzęt, chociażby właśnie transportowy. I stąd też od pewnego czasu rozmawialiśmy na temat szeroko pojętego bezpieczeństwa na terenie północno-zachodniego Mazowsza. I owocem tego jest właśnie to, że Fundacja ORLEN zakupiła 20 samochodów. Tak jak widzicie Państwo, na placu jest 11 samochodów oznakowanych, 3 samochody nieoznakowane. One trafią oczywiście, tak jak wspomniałem, w rejon północno-zachodniego Mazowsza, w głównej części do Płocka i jednostek podległych, do Płońska, do Sierpca, do Gostynina.
Jak również do jednostek czy też komórek bezpośrednio nadzorowanych przez Komendę Wojewódzką. Mam tutaj na myśli oddział prewencji policji w Płocku, mam również na myśli samodzielny pododdział kontrterrorystyczny policji. Jest to niezwykle ważne, że będziemy mogli już praktycznie od nowego roku te samochody włączyć do naszej floty. Każdy samochód, który trafia do mazowieckiej policji, jest niezwykle cenny, bo on pozwala policjantom realizować te zadania na lepszym poziomie. Tak jak wspomniałem wcześniej, jednym z priorytetów policji i mazowieckiej, Policji Polskiej, komendanta głównego policji jest szybka reakcja na zdarzenie. Tego oczekuje od nas społeczeństwo, abyśmy pojawiali się w miarę możliwości szybko tam, gdzie jest potrzebna ta pomoc. I te 20 samochodów docelowo, które otrzymamy, z całą pewnością w bardzo dużym stopniu poprawią naszą flotę i jednocześnie policjanci dostaną narzędzia nowoczesne, porządne samochody, którymi będziemy mogli obsługiwać społeczność lokalną. W imieniu komendanta wojewódzkiego, całego kierownictwa Komendy Wojewódzkiej Policji siedzibą w Radomiu, również tutaj Komendy Miejskiej w Płocku, ogólnie Policji Mazowieckiej. Chciałem przekazać bardzo serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych świąt, aby one upłynęły w radosnym, rodzinnym gronie.
W imieniu zarządu, jak i Biura Bezpieczeństwa chciałem życzyć wszystkim mieszkańcom Płocka i okolic wszystkiego najlepszego na święta i żeby były to święta bezpieczne. Między innymi te zakupy pojazdów też wpłyną na to, że będzie bezpieczniej w rejonie, będzie większa ilość policjantów, będą te działania prewencyjne w większym zakresie i dlatego też myślę, że nasi mieszkańcy w trakcie świąt będą bardziej spokojni, szczęśliwsi i będą czuli, że ORLEN wspiera swoich pracowników.